Drodzy, dzisiaj w naszej szkole z tego, z okazji tego święta jest Akademia, na którą bardzo serdecznie zapraszam. Wśród dzisiejszych gości witam panią Teresę Ozerę, zastępcę burmistrza miasta Płońska. Bardzo serdecznie. Moi drodzy, żeby nie przedłużać, zapraszam do obejrzenia inscenizacji przygotowanych przez panią Joannę Ragowińską, panią Annę Sobótkę, panią Magdalenę Wilczyńską i pana Arkadiusza Barańskiego.
Biały orzeł, potężny i sławny, szybował wysoko po polskim wolnym niebie. Im bliżej słońca fruwał, tym jego cień stawał się coraz większy, a w cieniu białego orła czuliśmy się bezpiecznie. Aż w końcu ze wschodu nadciągnęła stokroć większa od niego ciemna, przypominająca chmurę drapieżna siła, której imię brzmi Rosja. Biały orzeł obniżył lot. Gdy niebawem na niebie pojawiły się dwa kolejne, przypominające burzowe obłoki potwory, Austro-Węgry i Prusy, nadciągające z północnego zachodu i z południa, stało się jasne, że ptak znajdzie się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Biały orzeł, widząc zagrożenie, rozpostarł potężne białe skrzydła, załopotał nimi i wzbudził wiatr ułański. Lecz wiatr tym razem był zbyt słaby, by spłoszyć agresywne, drapieżne siły. Chmury na niebie kotłowały się, zionęły ogniem, piorunami, grzmiały, huczały i wyły. Ludzi ogarnęła trwoga. Wrogie chmury przerodziły się wreszcie w trzy smoki potwory wiszące nad Polską. Wszyscy zrozumieli, że ich połączone moce są zbyt potężne, że orzeł nie obroni nas przed nimi. W niesprawiedliwym Boju biały orzeł tracił pióra, które wiatr roznosił po całym kraju. Aż w końcu, mimo że walczył do upadłego, raniony szponami smoków zionących ogniem nienawiści i pychy, stracił resztkę sił i opadł na ziemię. Jego cień znikł zupełnie, a Polska stała się łatwym łupem dla zabójczych smoków. Trzy czarne smoki uwięziły białego orła. Skrępowały mu skrzydła i szpony, a naszą ojczyznę rozszarpały na trzy części i podzieliły między siebie.
Tyran stał, Herod, Panie, cała Polska młoda wydarła w ręce Heroda. Co widzę? Długie, białe, dróg krzyżowych biegi, drogi długie nie dojrzeć, przez puszcze, przez śniegi, wszystkie na północ. Tam, tam w kraj daleki płyną jak rzeki. Płyną i ta droga prosto do żelaznej bramy. Tamta, jak strumień, wpadła pod skałę, w tę jamę, a tamtej ujście w morzu. Patrz, po drogach leci tłum wozów, jak tłumy wiatrami pędzone, wszystkie tam w jedną stronę. Ach, Panie, to nasze dzieci, tam na północy, Panie, Panie, takiż to ich los, wygnanie. I dasz im wszystkim wygubić za młodu i pokolenie nasze zatracisz do końca. Patrz, to dziecię uszło, nosi to obrońca. Wskrzesiciel narodu, z matki obcej krew, jego dawne bohatery. A imię jego będzie czterdzieści i cztery.
Spójrzcie, siostry moje, złe dni dla naszej Polski nastały. Trzy sępy nad nią zaczynają krążyć i wypatrywać lepszej zdobyczy. Tutaj jest napisane, że wczoraj podpisano konwencję rozbiorową od naszej ojczyzny, Polski, jak toporem odcięto ziemię naszych pradziadów, a ich braci naszych do innych państw przyłączono. Straszne to rzeczy się dzieją.
Boże, miej nasz kraj i nas samych w swej opiece.
Dręczy lud biedny, Moskal okrutny, pociesz, o pociesz naród swój smutny, w swoją opiekę weź nas na nowo, Polska Królowo.
To stary Jan. A no? A skąd Pan Jezus pochodzi, Janie?
Od Krakowa, od Krakowa.
I cóżeście tam widzieli i słyszeli, Janie?
A w Krakowie tłumy przed Panną Maryją, trąby grają, serca tają, straże w bębny biją, a po środku z lincem słodkim, jak chłopek pośledni, Polak dzielny, wódz naczelny, wkoło ludzie wierni. I przystałem przed kościołem i przysiągł się Bogu, że nam wszystkie krzywdy odbije na nowo. Tak, bracia, komu Bóg miły i ta święta sponiewierana ziemia, ten pójdzie ze mną do Kościuszki.
Dla Ciebie, Panie, dziejowej godziny, głos Twego ludu ziemi polskiej płynie. Wróć nam, Boże, o Ojczyzno kochana, którą rozdarł w morze Twoje schowano. Sto lat w niewoli znieśliśmy w pokorze, wyzuci z ziemi pogardą karmieni. Twa sprawiedliwość wszystko zmienić może. Twoja opatrzność zło w dobro przemieni. Wojna się stoczy wokół Polski jak jawę, biedne i głodne. Kiedy koniec, pytam, kiedy opadną gniotące kajdany, kiedy nam przyszłość jaśniejsza zawita? Daj nam wytrwałość, wspomóż nasze siły. Niech jedność, zgoda stoją wśród nas gości. Daj, by się nasze pragnienia spełniły. Ty sam z nami, Boże z wysokości. Niech nasza Polska wśród narodów stanie dzielna i mądra, jednością złączona. O to Cię prosimy z głębi duszy, Panie, ojcowskie wyciągnij ku nam ramiona.
No, dobra, Zwyczajny dodatek, zapis w Sarajewie, wybuchła wojna, ludzie, wybuchła wojna. Dodatek nadzwyczajny, dodatek.
Gdy zapłonął nowy świat, bez różowych śni, przez śpiący las. Równolegle młody serc, niespokojne dni, odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisty dym lub przybył już dzień siwej łby. Tylko w polu biały krzyż, nie to ognisty świt.
Na wojnę, matko, idę w bój. Żołnierska trąbka woła. Żołnierski, szary strój. Lecz w ręku gdzieś anioła. Jeśli powrócę, matko, dzień ten będzie dniem wesela. Zapukam cicho w twoją sień. W majowe stroje musiała. Jeśli nie wrócę, matko, ty wraz z tym, co z macierzą uczyłaś, wspomnij i wskrześ łzy. Pomyśl wieloletnim żołnierzem.
Nie idź, kochany, na wojnę. Wiem, że trzeba, że musisz. Nie idź, mój synku, na wojnę. Przytul się do mamusi. Nie idź, kochany, na wojnę. Wiem, że trzeba, że musisz. Nie idź, mój synku, na wojnę. Przytul się do mamusi. Nie idź, mój synku, na wojnę. Przytul się do mamusi. Nie idź, kochany, na wojnę. Synu Polscy dojrzewa. Nie idź, mój synku, na wojnę.
Tylko mi hymn zaśpiewaj. Nie idź, mój synku, na wojnę, tylko mi hymn zaśpiewaj. Nie idź, kochany, na wojnę, bo mi serce znów pęknie. Nie idź, kochany, na wojnę, Polska jest tu i pewnie. Nie idź, kochany, na wojnę, Polska jest tu i pewnie. Nie idź, kochany, na wojnę, mów mi miłość mi wyznaj. Nie idź, kochany, na wojnę, tu jest nasz dom, ojczyzna. Nie idź, kochany, na wojnę, tu jest nasz dom, ojczyzna. Nie idź, mój mężu, na wojnę, bo i zginiesz, nie wrócisz. Nie idź, mój mężu, na wojnę, nie idź, bo mnie zasmucisz. Nie idź, mój mężu, na wojnę, nie idź, bo mnie zasmucisz. Idźcie, mężczyźni, na wojnę, niech się w końcu dostanie. Idźcie, mężczyźni, na wojnę, Polsko czas na powstanie. Idźcie, mężczyźni, na wojnę, Polsko czas na powstanie.
Najświeższe wiadomości, najświeższe wiadomości. Z Krakowa wyruszyła pierwsza kompania kadrowa. W Lublinie powstał polski rząd. Chłopaki w Warszawie, w Łodzi rozbrajają Niemców. Sam widziałem.
Ludzie na ulicach śpiewają z Mikołajem Zimą. Pójdzie nami Helena odbić Wielkopolskę całą będzie szelma.
Najświeższe wiadomości, najświeższe wiadomości. Józef Piłsudski wrócił do Warszawy. Otrzymał miano naczelnika państwa. Dzisiaj, trzynastego listopada.
To, co przeżyło jedno pokolenie, drugie przerabia w sercu i w pamięci. I tak pochodem idą cienie, cienie, Aż się następny znów na kraj poświęcił. Wspomnienie dziadków, pieśń ojca synów, od Belwederu po śniegów Tobolska i znów przez wnuków część jego czyny. Pieśń, czyn, wspomnienie to jedno, to Polska. Gdy Polski zbudził go głos, miał w rękach życia pochodnie, wolności drogę los. Nasz ojciec poszedł na wojnę, biało-czerwoną łódź, a nam zostawił nadzieję, tęsknotę, smutek i ból. Sto dwadzieścia trzy, tyle lat niewoli. Sto dwadzieścia trzy, tyle lat to boli. Sto dwadzieścia trzy, tyle lat niewoli. Sto dwadzieścia trzy, tyle lat to boli. Gdy chłopcy poszli na wojnę, a z nimi wyruszył nasz brat, została tylko modlitwa, cierpienie i ledwo świat. Mężczyźni poszli na wojnę, honoru bronić i czci, bo wolna polska ojczyzna po nocach wciąż mi się śni. Sto dwadzieścia trzy, tyle lat niewoli. Sto dwadzieścia trzy, tyle lat to boli. Sto dwadzieścia trzy, tyle Niewoli sto dwadzieścia trzy, tyle lat to boli.
Tak sen to miałam, choć nie spałam. I no taki ległam w nocy, we złotej, ogromnej karocy. Napotkałam na śnie diabła. Takie mi się głupstwo śniło, tak się zapletło, baiło. Tak ta na śnie nie dziwota, że się byle co zwidzi. Niech mnie ino pani szydzi, bo po to po dniu dziwuje, jeszcze sady rozgaduje, jakby co, choć nie ma co. Od tańczenia takiego osłabła. Śniło mi się, że siadam do karety, a oczy mi się o rety. Śniło mi się, że siedzę w karecie i pytam się, bo mnie wiezą przez lasy, przez jakieś murowane miasta, a gdzieś mnie wieziecie? A oni mówią, do Polski. A kastysta Polska, a kasta, bo wiedzą? To może i szukać szkoda. To zakładka gorseta, zeszyta trochę przyciśnie. A ta półka? I cóż za taka nauka? Serce? A to Polska właśnie.
Długi idzie z wyprawy i stary bagnet broni. Zjawił się u mnie żołnierz z pierwszej światowej wojny. I stanął w okienku strychu z tym karabinem w dłoni. I strzela przez okienko i widać Szewczenki broni. No to już mu tłumaczę, że teraz to nie ma sensu i żeby sobie odpoczął, bo ręce mu się trzęsą. I żeby przestał strzelać, bo wszędzie jest spokojnie. I jest nie tylko po pierwszej, ale i po drugiej wojnie.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzbie jak chmary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj.
<laughs>